Dzisiaj transakcja trochę nietypowa, ponieważ klient do mnie dzwonił i w takiej trochę konspiracji postanowił przygotować prezent i naszykował Toyotę Aygo X dla żony na prezent urodzinowy. Jeszcze nie sfinalizowaliśmy transakcji, więc ostatnie słowo decydujące należy do małżonki. Tadam! Dzień dobry, witamy.
A, to dla mnie. Dzień dobry, Magda,
Witam, panie
Witamy, Jacek, witam.
bardzo miło, Magda.
Jacku, witam serdecznie.
Toyota Aygo X to auto z 2023 roku. Pojazd napędza silnik o pojemności 1 litra oraz mocy 72 koni mechanicznych. Do tej pory auto pokonało 36 tysięcy kilometrów.
I na pierwszy rzut oka wygląda zacnie, ale to jest twój prezent, więc
No pięknie.
Proszę, niech pani sobie obejrzy. Jak wiemy, wcześniej pani użytkowała Fiata 500, więc chcieliśmy zastąpić czymś nowszym, ale też ciekawym kolorystycznie i też takim, w którym będzie pani się dobrze mogła poczuć.
Tak. Nie, pięknie. Mój kolor. Złoto.
Jest to Aygo X, wersja Executive z polskiego salonu, praktycznie w najbogatszej wersji. Kluczyk jest ten Keyless Go, czyli możemy sobie dochodzimy i otwieramy auto z przycisku, nie musimy na pilocie wciskać. Inny wzór foteli jest szyty w te X-y, jest asystent pasa ruchu, asystent ostrzegania o znakach, no oczywiście system start-stop, elektryczne szyby, klimatyzacja, radio i to, co jest ważne w tej wersji, to jest dodatkowe nagłośnienie.
też lubimy słuchać
Też jest...
Zaszalałeś, zaszalałeś.
muzyki. A poza tym wiemy, że to jest silnik trzycylindrowy, więc on troszkę wydaje dźwięk taki może nie do końca czysty, więc
Tak, charakterystyczna jest ta praca, bo on jest taki warkoczący trochę, ta litrówka z Toyoty, ale są to bardzo trwałe silniki i mało awaryjne. No bagażnik nie ma jakichś imponujących tu wielkości, ale jeżeli pani jeździła 500, więc myślę, że to jest...
Na zakupy. Tak.
jest progres,
Przyzwyczajona.
Tak, jest deczko większy niż w Fiacie 500.
jest większy.
Zakupy się da złożyć. No śliczny.
To prosimy może usiąść sobie za kierownicę, zobaczyć, czy pozycja będzie dobra, czy będzie pani wygodnie. Regulacja wysokości fotela też jest, no nie ma co prawda elektryki.
O, fajna. Tak. Fajnie, wysoko.
No crossover, nie? Także siedzi się wyżej.
No jak SUV, jak SUV.
Panie Jacku, też o to chodziło, właśnie. No tak, ale...
To co, chce pani zapalić, zobaczyć jak ten silniczek, bo 500 miała troszeczkę bardziej wyciszone to wnętrze. Tutaj troszeczkę ma tą pracę taką warczącą ten silnik. Więc może niech pani zobaczy, czy będzie ok, czy będzie trochę to...
Klimatyzacja jest automatyczna, tak? Klimatyzacja, klimatronik tak zwany, tak?
Tak.
Bo...
Tak. Radio jest już to, takie też jest ten panel większy trochę.
Tu mamy.
A jeżeli chodzi o ten sprzęt grający, tam jest subwoofer z tyłu, tak? Dobrze pamiętam?
Tak. Czyli w kolorystykę żeśmy się wstrzelili.
Pięknie, nie.
No to super. Jeden taki drobny minus to lakierowana nakładka zderzaka i przedni prawy błotnik. To była ta poprawka. O, kokardkę już możemy sobie zdjąć, żebyście mogli państwo obejrzeć całą karoserię.
O, tu delikatnie widzimy jakieś...
Minimalnie te ślizgi, które są bardzo delikatne i to obojętnie, czy będzie Toyota RAV4, czy Toyota Auris, czy Toyota Aygo, to te ślizgacze są bardzo delikatne.